Witaj, tu Monika. Dzisiaj chciałabym zaproponować Ci zabawę z hamakiem. Rzeczy, które pokażę, wymagają już nieco obycia z materiałem, więc jeżeli uczęszczasz na zajęcia z aerial jogi od dłuższego czasu, to myślę, że sobie bez problemu poradzisz z tymi pozycjami, które tu pokażę. Jeżeli dopiero zaczynasz, to myślę, że mm, najlepiej byłoby spróbować tych pozycji pod bacznym okiem instruktora. Więc jeżeli będziesz miał taką, czy miała taką możliwość, to zamiast próbować w domu, bez asekuracji, lepiej poczekaj na to, aż ktoś pomoże Ci bezpiecznie wykonać te pozycje. Będą to pozycje w odwróceniu, będą to pozycje nad ziemią, więc dobrze się do tego przygotujcie, dobrze jest zrobić sobie jakąś rozgrzewkę, zanim przystąpicie do zabawy z tymi pozycjami. Serdecznie zapraszam. Pierwsza pozycja, którą pokażę, to gołąb w odwróceniu, czyli Ekapada Rajakapotasana do góry nogami w zawieszeniu w hamaku. Żeby wejść do tej pozycji, najpierw e, trzeba wykonać taką podstawową inwersję. E, potocznie nazywamy to żabką. I żeby wejść do pozycji, chwyć za krawędź materiału i przełóż przez środek, poszukaj drugiej krawędzi materiału. Jak już udało się złożyć materiał na pół, to włóż kciuki do środka, łokcie, naciągnij materiał tak, żeby móc schować pośladki. Tu jest ważne, żeby schować miednicę, dolne plecy, kość krzyżową przede wszystkim. Chwyć dłońmi za materiał i teraz odchyl się, jednocześnie szeroko otwierając nogi na boki. To jest kluczowe tutaj, żeby materiał znalazł się w Twoich pachwinach. Czyli odchylamy się, głowa w tył, miednica nad głowę, szeroko nogi, materiał w pachwinach. I teraz ugnij nogi w kolanach i zaczep się stopami za materiał. I to już jest pozycja nasza wyjściowa. Z tej pozycji prawą nogę odhacz, poprowadź do boku. Następnie skieruj udo do wewnątrz, zrotuj i poprowadź nogę w tył. Następnie ugnij w kolanie i przenieś dłonie na kostkę. Mocno naprzyj stopą na dłonie, oddal piętę od miednicy. Jeżeli masz ochotę, możesz wyprostować lewą nogę. I to jest pozycja. Wykonamy jeszcze na drugą stronę, czyli prawa noga wraca, prosta. Zaczepiamy i teraz lewa, prosta do boku i w tył, mocno udo, rotujemy do wewnątrz.
I stąd ugięte kolano, przenosimy dłonie na kostkę i jesteśmy w pozycji proste łokcie, pięta oddalone od pośladka. I wracamy. Obie nogi ugięte, zaczepione za materiał od środka. Żeby wrócić bezpiecznie z pozycji, przenieś dłonie na materiał między łydką i udem. Chwyć, otwórz szeroko nogi na boki. I zostań jeszcze chwilkę w takiej kołysce, gdzie kolana są zbliżone do klatki, zaokrąglone plecy. Daj sobie czas na powrót do pozycji pionowej. Kolejna pozycja, którą pokażę, e, zakłada wykonanie znowu podstawowej inwersji, ale tym razem do tego będziemy potrzebować więcej materiału. Czyli wejdziemy do środka tak, żeby mieć schowane całe nogi i miednicę. Materiał złożony na pół, kciuki do środka, łokcie do środka. Naciągamy materiał, siadamy i chowamy całe nogi w środku za wyjątkiem pięt. Pięty będą na zewnątrz, całe nogi schowane. Zobacz dokładnie, jak wykonuję pozycję i jak z niej wracam, żeby nie było problemu, e, kiedy zaczniesz na przykład kręcić się w kółko. I teraz dłonie są na krawędziach materiału. Delikatnie schodzimy dłońmi w dół i ma-, napieramy dłońmi, e, napieramy stopami na materiał. Otwieramy szeroko nogi na boki i zaczepiamy się stopami od środka, czyli tak jak to było wcześniej przy inwersji, tak samo zaczepiamy się, jesteśmy w tej żabie. Następnie uginamy nogi tak, żeby połączyć kolana. Teraz ręce na szarfach i wspinamy się. Materiał pod kolanami. Wspinamy się, wspinamy, aż znajdziemy się na kolanach. Teraz dłonie są na szarfach i odchylamy się, odchylamy. Całe ciało wyginamy w łuk. Możemy też przejść do przodu. Chwyt odwrócony, czyli łokcie do przodu i dłońmi chwytamy za szarfy. I teraz tutaj ostrożnie przenosimy biodra w przód. Kontroluj swoimi rękami, ramionami to, jak głęboko wejdziesz w pozycję. Jeżeli masz potrzebę, ugnij bardziej łokcie. Jeżeli nie masz problemów z lędźwiami, możesz wejść w głębokie wygięcie. Wracamy, czyli wchodzimy znowu miednicą pomiędzy szarfy I przejdziemy do pozycji amorka. Żeby wejść w tę pozycję, należy ustawić się bokiem, czyli jedna szarfa znajdzie się z tyłu. Z tyłu pośrodku pleców, pomiędzy pośladkami. I teraz odpychamy szarfę od twarzy i chcemy ją przenieść na wewnętrzną stronę kolana. W momencie, kiedy szarfa zaczepia się za kolano, możemy swobodnie otworzyć ręce na boki. Tu cały czas głowa delikatnie napiera, plecy napierają na materiał, więc jest zabezpieczenie i z tyłu, i z przodu. Zmieńmy stronę, czyli znowu ustawiam się tak, żeby obie szarfy były przede mną i jednym łokciem, jednym biodrem przechodzę do przodu. Szarfę ustawiam z tyłu. Nadciągam materiał. Przekładam na zewnętrzną stronę kolana, ramiona szeroko na boki. I wracam. Wracamy do inwersji. Otwieramy stopy, jak haczykami, zaczepiamy się stopami za materiał. Następnie dłonie przenoszę na materiał, na krawędzie e, tego hamaka i wracam do siadu. Kolejna pozycja to będzie szpagat. Do szpagatu otwórz hamak całkowicie i usiądź z jednej strony materiału. Schowaj pośladki i teraz poszukaj drugiej, drugiej krawędzi. Przenieś krawędź tak, żeby była z boku. Teraz noga prawa, która jest bliżej tej krawędzi, będzie w takiej kieszonce. Czyli od dołu wkładam stopę w hamak i tutaj zaczepiam i chwilę zostaję. W tym czasie lewą nogę chowam również do środka. I teraz dłonie będą na krawędziach materiału. Uginam obie nogi, staję. I z tej pozycji przechodzę do rozciągnięcia. Pamiętaj, żeby się dobrze przygotować do pozycji, zanim ją wykonasz. Możesz wejść na jedną stronę. Następnie, żeby wrócić, znowu usiądź. Pamiętaj, z której strony e, zaczęłaś, zacząłeś. I trzeba zmienić kierunek. Druga strona. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, jak Wam poszło. Jeżeli z czymś mieliście problemy, to też napiszcie w komentarzach, postaram się pomóc. No i pochwalcie się, jeżeli udało Wam się wykonać jakąś pozycję. Jeżeli macie kogoś obok, kto może zrobić Wam zdjęcie, to pochwalcie się, wrzućcie to do sieci. Pamiętajcie, żeby nas oznaczyć, będzie nam bardzo miło. To tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie i cześć!